Cześć, nazywam się Irek Solicki, pracuję z branżą HoReCa od dwa tysiące pierwszego roku. Doradzałem takim firmom jak IKEA, KAUFLAND, CINEMA CITY. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, czym jest projekt technologiczny. Projekt technologiczny to koncepcja funkcjonalnego układu pomieszczeń lokalu gastronomicznego. Projekt składa się z dwóch części. Pierwsza część to część opisowa, która opisuje wszystkie procesy technologiczne, które będą zachodziły w zakładzie. Opisuje też liczbę zatrudnionych pracowników, rodzaj transportu, yy, podstawowe informacje dotyczące projektowanego zakładu. A druga część, część rysunkowa, robiona zwykle w skali jeden do pięćdziesięciu bądź jeden do stu, yy, to funkcjonalny układ pomieszczeń lokalu gastronomicznego wraz ze wszystkimi urządzeniami gastronomicznymi oraz przyłączami typu wodno-kanalizacyjnymi, elektrycznymi i gazowymi. Czy projekt technologiczny jest obowiązkowy? Tutaj panuje pewna rozbieżność w zależności od tego, w którym mieście otwieramy lokal gastronomiczny. W pewnych miastach sanepid wymaga obligatoryjnie wykonania projektu technologicznego. W innych miastach wystarczy, że inwestor rozrysuje sobie na kartce po prostu układ pomieszczeń. Kto może być autorem projektu? Do wykonania projektu technologicznego nie potrzebujemy żadnych uprawnień. Sam inwestor może wykonać sobie projekt technologiczny we własnym zakresie i przedstawić taki projekt w inspekcji sanitarnej, ale ja tak naprawdę rekomenduję zlecenie takiego projektu technologicznego wyspecjalizowanej firmie, która zna wszystkie przepisy sanitarno-higieniczne i wykona taki projekt zgodnie z przepisami. Czy projekt technologiczny musi być zatwierdzony przez rzeczoznawcę do spraw sanitarno-higienicznych? Tutaj też nie ma obowiązku zatwierdzania takich projektów przez rzeczoznawcę, jednakże każdy nasz projekt technologiczny opiniujemy przez rzeczoznawcę do spraw sanitarno-higienicznych dla spokoju naszego, ponieważ wiemy, że projekt wykonany jest dobrze, zgodnie z przepisami, ale również inwestor ma wtedy tak naprawdę gwarancję, że projekt został przez nas wykonany poprawnie i zostanie zatwierdzony w inspekcji sanitarnej i lokal po- pozytywnie odebrany. Ile kosztuje projekt technologiczny? Ceny projektów technologicznych rozpoczynają się od ośmiuset złotych netto w przypadku małych food trucków, małych zakładów gastronomicznych, do tak naprawdę siedmiu tysięcy złotych. Wszystko zależy od metrażu lokalu, od rodzaju planowanej działalności, od tego, czy inwestor przekaże nam inwentaryzację lokalu w formacie D W G. Czy można wykonać projekt technologiczny na odległość? Tak, w zasadzie osiemdziesiąt procent projektów technologicznych, które wykonujemy, wykonujemy dla inwestorów z całej Polski przez internet. Wystarczy, że dostaniemy rzut w formacie P D F. Idealnie byłoby, gdybyśmy dostali rzut w formacie D W G i na podstawie takiej inwentaryzacji rozpoczynamy projektowanie technologii. Jeśli macie więcej pytań dotyczących projektowania technologii bądź jakichkolwiek pytań związanych z gastronomią, zachęcam do zadawania pytań w komentarzach. No i oczywiście proszę o subskrypcję, jeżeli chcecie dostawać bieżące informacje dotyczące profesjonalnej gastronomii. Zapraszam.